Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiejszy dzień rozpoczniemy od dokończenia daszku dla emu. Jeszcze parę blach trzeba położyć, a potem pomyślimy nad docinkami. No przydałyby się takie nożyce do blachy, żeby nie ciąć tego fleksem, bo podobno jak się tnie fleksem, to one później rdzewieją, bo tam coś z ocynkiem się dzieje. No to zobaczymy. Najważniejsze, żeby to położyć i przede wszystkim, i to chcę zrobić jak najszybciej, poprzykręcać te już położone lepiej, bo one są tylko połapane na kilka tych blachowkrętów, tych farmerów, żeby wiatr mi nie zwiał, bo taka szybka, krótka burza to może przyjść w każdej chwili. Emusie się tutaj kąpią, bo tutaj dolewa im się woda. No i po tym moim łataniu basenik wodę trzyma, ale ona tak bardzo pomału znika. To nawet nie jest tak źle. Póki co. No, będę musiał pomyśleć z tą wykładziną dla nich i pewnie drugi basenik się tutaj zamówi, bo one akurat nie są drogie, poniżej stówki nawet teraz. Teraz jest dobry okres ogólnie kupować baseny, bo są wyprzedaże po sezonie letnim już zrobić im od razu z wykładziną jakąś grubą taką PCV. Proszę tego nie dziubać, bo zepsujesz całkiem. Dobra, świeża woda, zdrowia doda, a ja lecę na drabinę i przykręcam. Bardzo ładnie to z góry wygląda. Nawet lepiej niż z dołu. Prawda, emusie, które tutaj latają? Woda się dolewa, Edziu gdzieś poleciał. Gdzie on poszedł? O, lata w koło. Edziu, spokojnie, się im naleje, to włączymy ci troszkę kwiatka. A ja mam teraz takie, wiecie, bojowe zadanie. Biorę sobie farmery i próbuję wcelować w łatę. Nie zawsze się to udaje, no ale jako tako idzie. Jak strzela na końcu wkrętaczka, to zwykle znaczy, że złapało. Poprzykręcane, to nie było trudne. Teraz trzeba jakoś blachę wtargać na górę, 3-metrową. Edziu, co ty tak latasz i latasz? Blacha leży tu i można ją targać.
Już was nie zanudzałem całą tą robotą, ale z grubsza się położyło. Jest jeden feler. O, tutaj się ręką oparłem i się wygięło. Ale to jest na zakładce, to może nie będzie tak źle. Spróbujemy to odgiąć, a przód zrobimy, jak sobie kupię te nożyce do blachy, żeby ładnie dociąć i puścić tutaj przód. No taki plus, że tutaj przed domkiem już nie będzie im padało, a się zanosi trochę na deszcz. Ciekawe, czy dzisiaj coś pokropi. Tutaj mogą mieć karmidło, poidło. Basenik ma kolejne dziurki, takie malutkie, no niestety tymi pazurami przebijają, to już się sito z tego robi. I żeby było weselej, to jak przekładałem blachę tutaj na drugą stronę, to przeciąłem sobie ten wąż. To można, wiecie, z łączką połączyć. Emusiu! O, tak się równiutko obcięło. Taka blacha jak przelatuje z jednej strony na drugą, to ma siłę. Trzeba uważać, żeby sobie na nogę, albo tym bardziej zwierzakowi na nogę nie opuścić, ale tu można zrobić złączkę i to nie jest jakiś duży kawałek, no z 20 metrów, 15 się ucięło. No nie jest to duży kłopot, no ale zawsze, zawsze coś się popsuje, jak coś się robi. No dobra, na razie chyba może być idealnie, to na pewno nie jest. Dużo tych farmerów założyłem, żeby wiatr tego nie zwiał. No i emusie mogą siedzieć pod dachem, żeby było śmieszniej. O tej porze, jak słońce jest tam pod takim kątem, to i tak tutaj cienia nie mają. Dopiero tam za budką. Może coś się pomyśli na przyszłość, jak tu im jeszcze zacienić, drzewa jakieś posadzić. Może te tlenowe, ostatnio mi jeden pan polecał, że bardzo szybko rosną. Można spróbować. Dobra, składam drabiny i lecimy dalej. Basenik mają prawie pełny, bo dopiero co się dolewało, a wszyscy aby w kałuży się taplać. One to lubią błoto. Edziu też. Towarzystwo w międzyczasie dostało resztkę jogurtu, to widać, że im smakuje, ale ładnie im się dzioby białe robią. No smacznego, indykom chyba najbardziej smakuje, albo po prostu są największe i reszta się odsuwa. Balbin, co tak się drzesz jak stara pompa? Troszkę byś był czasem ciszej, jak coś mówię, bo wiecznie mnie zagłuszasz. O, a gąski się kąpią. O, chciałem zerknąć, czy już jajek jest dzisiaj dużo. Patrzę, a tu nowa kwoka na bazie. Perełka, jajka będziesz wysiadywać? To już się zdarzało, że perełka i na jajkach się kładła. Podejrzewam, że zaraz po tym, jak kura zeszła, to te jajka są takie ciepłe, nagrzane, to perełce to pasuje. I jak, podoba ci się tutaj?
Perełka teraz chce spać. To nie pora na głaskanie. Dobra, puść, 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 puść. Najważniejsze, jak się głaszcze perełkę albo z nią bawi, to nie zabierać szybko ręki, bo wtedy to potrafi złapać. A jak się pomału zabiera, to nie ma problemu, prawda? O. Puść, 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 puść. Trzeba pomalutku, pomalutku, bo te pazury już są na ręku, ale jeszcze się nie wbiły. Perełka, ja cię tu chwalę. Puść, puść, o. <laughs> Dziękuję. Całkiem sprawnie poszło z tym daszkiem z rana, więc mam jeszcze trochę czasu dzisiaj. To jadę dalej orać pole. Troszeczkę obniżyłem kółko. Nawet jeszcze obniżę tam na polu. Tylko w którą to stronę się obniża? W tą. Dobrze mówię? Nie, ono teraz się podnosi, w tą się obniża. Dobra, bo to piszczy, na polu to zrobimy i może coś się uda nagrać w czasie orania, bo takie ustrojstwo sobie na głowę wziąłem, żeby przyczepić kamerkę. No to lecimy, tylko bramę otworzę. Edziu chwilowo jest w domu, ale wyjadę, zamknę bramę i znowu sobie będzie latał. No to ruszamy. No, pojechaliśmy. Może kiedyś wymienię tą stacyjkę. Nie jest źle, kawałek rajki zrobiłem. Nawet dobrze idzie, ale nierówno biorą. Ten bliżej kółka, jak kółko opuściłem, to bierze płyciej, a tamten głębiej. No i pewnie tym trzeba zmienić jemu kąt. Tylko w którą to stronę, bo widzę, że to jest rozkręcone na maksa. No to zaraz pokręcimy. Muszę przyznać, że idzie elegancko. Trochę tam się pobawiłem tą wajchą. Zaraz spróbujemy jeszcze teraz, bo ciut mi ten prawa strona brała głębiej niż lewa, ale nieznacznie tam, wiecie, parę obrotów zrobiłem. Tu idzie ciężej, bo tutaj przy lesie ziemia jest bardziej mokra. Podejrzewam, że trochę korzeni i po talerzowaniu już zdążyła się ta trawa tutaj zrosnąć. No tutaj więcej wilgoci, lepiej rosło, ale też jest dobrze. Wszystko poodwracane tak jak trzeba. Jest to czasochłonne, ale jakże przyjemne zajęcie. No to co? Lecę robić dalej.
No już końcóweczka, końcóweczka przede mną. Jest to czasochłonne, ale jakże przyjemne i satysfakcjonujące. I myślę, że nie idzie źle. No na pewno można parę rzeczy poprawić, żeby bardziej ten pług był w osi ciągnika i tak dalej. Ale taka głęboka dosyć orka, ale luks. I teraz, jak już się w miarę nauczyłem, porównałem sobie te rajki, bo jak były krzywo, to takie, wiecie, błędy nowicjusza, jak one szły tak, to potem ciężko, a jak idzie po prostej linii, to jest dużo lżej. No dobra, nie tracę czasu, lecę dalej. I zrobione. Całe pole zorane. Poszło mi nadzwyczaj dobrze. Znaczy wiem, że to nie jest idealnie i może być dużo, dużo lepiej, ale jak na pierwszy raz w życiu, to jestem z siebie bardzo zadowolony i nawet z tą bruzdą na środku nie wyszło najgorzej. No wszystko poodwracane jak trzeba. Cała ta trawa i te inne roślinki się schowały pod spód. Tutaj na środku jest bruzda, nie jest aż taka głęboka. Nie wyszło to naprawdę źle. Jestem tak z siebie zadowolony. Można ziemię uprawiać. Udało się. No to lecimy na bazę, bo już pora kury puścić na zielonkę. Co by nie mówić, jest to dosyć czasochłonne zajęcie oranie, ale bardzo się cieszę, że i ciągnik dał radę, no bo oranie największe obciążenie dla ciągnika. Się obawiałem, że coś może, wiecie, pójść nie tak, a elegancko. Dał radę bez żadnego problemu i to na pewno nie wszystko było dobrze poustawiane. Ja też dopiero się uczę wszystko robić, więc ciągnik miał na pewno ciężej niż jakby ktoś doświadczony nim jeździł. No luks. Lecimy do domu puścić kury na zielonkę. Kto to tutaj na mnie czeka? O, i paczki przyszły. Zaraz zobaczymy, co to za paczki. Ja zamawiałem parę ciekawych rzeczy, co będzie na najbliższych gniotach. Zaraz paczkę odłożę, bramę otworzę. No też się cieszę, że już wróciłem, też się cieszę. Aczkolwiek robota na polu była bardzo, bardzo przyjemna. Misja wykonana, pole zaorane. Jeszcze jedno pole jest do zaorania, ale to jeszcze dużo czasu, na pewno ponad miesiąc, czyli będę musiał pług odpiąć i potem się go przypnie, no bo tam rośnie facelia. Niech sobie jeszcze porośnie, a ja lecę czym prędzej, Edziowi daję obiad i puszczam kury na zielonkę, bo to już najwyższa, najwyższa pora. Niech sobie też troszeczkę chociaż pochodzą. Obiad podany, to towarzystwo wypuszczamy. Biała gąska to mało górą by nie wyfrunęła, jakby była trochę lżejsza. Balbi, nie krzycz tak. No lećcie, lećcie, bo ja tu muszę podeprzeć, żeby wam wiatr nie zamknął, bo dzisiaj mogą być jakieś wichury i opady. Może nie za duże, a ja już wiem, co przyszło mi w paczce.
Dla Żbika zamówiłem takie stojące miseczki na takim stojaczku. Tutaj jest bardzo skomplikowana instrukcja. Tak mniej więcej będzie wyglądał, ale to chyba już jutro mu złożę. I takie na wodę całe ustrojstwo, żeby mu nie brakowało, bo on sporo tej wody pije. Miseczkę zwykle na drugi dzień ma pustą. Mam też automatyczne drzwi do kurnika, takie bardzo tanie, aż z Chin zamówione, ale to też już nie dzisiaj się będę tym zajmował. Dzisiaj to ja mam do spróbowania tomatillo. W życiu nie jadłem, przyjechało do mnie z daleka. Nie tylko, że tego w życiu nie jadłem, ale i nie słyszałem nigdy o tym i to normalnie u nas w Polsce wyhodowane. Nie wiedziałem, że takie rzeczy rosną. To bodajże gdzieś z Ameryki Południowej pochodzi w oryginale. Troszeczkę podobne do pomidora, troszeczkę może do śliwki, zależy z której strony patrzeć. Ale ciekawe w smaku. Takie jakby śliwkę z pomidorem zmiksować. Dobre. Ciekawe jaką ma pestkę. Wcale nie ma pestki. Może sobie na przyszły rok w tunelu zasadzę krzaczek czy dwa. No bo to naprawdę bardzo ciekawe owoc czy warzywo, nawet nie wiem. I jeszcze mam do spróbowania takiego pomidorka. Zielona zebra się nazywa. Bardzo dobry. Musisz, perełka, żeby ci smakował? Nie sądzę. Ty to raczej jesteś wybredna. Pychota, też może sobie krzaczka zasadzę na przyszły rok. Żbika jeszcze nie ma, ale kury już się tak nauczyły, że tutaj krążą i krążą i tylko czekają, aż przyjdzie jakieś smakołyki się pojawią. A żbik się nauczył, przychodzi już później, jak kury są na grzędach. A że przychodzi później, to już pewnie na dzisiejszego gniota się nie załapie. Za to jak się uda, to zrobię jakiegoś shortsa i wrzucę. I na dzisiaj to wszystko. Ja zapraszam na jutro na 7 rano. Jutro a propos właśnie, Żbikowi pomontujemy te miseczki, poidełko, żeby miał tam jakoś ładnie zrobione. Na razie, cześć! A jednak Żbik się załapał do dzisiejszego gniota. Perełka tu jest obok, swoje smaczki też ma. Żbiku, nie denerwuj się. On w tej drewutni to jest dużo bardziej strachliwy niż na otwartej przestrzeni. Ale mam dla ciebie troszeczkę mleczka, Żbiku, może tak cię przekupię, bo ty lubisz te mleczko. Chcesz? No, mojej ręki to się tak nie boi, patrz, widzisz? Jakie dobre? Pij sobie, pij. A dasz się tutaj trochę pogłaskać? Ja wiem, że przy jedzeniu to tak nie bardzo, ale ja już cię dobrze znam. Bez jedzenia to ty się nie dasz pogłaskać wcale. No, chociaż troszkę.
To smacznego. A co tam, Perełka, już wszystkie swoje smaczki pożarłaś? To może Żbik się z tobą podzieli. Dla ciebie też jest mleczko, Perełka, trzymaj. Częstuj się. Jeden kot i drugi kot. No, coraz lepiej. Tylko tutaj w tej drewutni to nawet jak jakaś gałąź o blachę uderzy, to on się przestrasza. No, coraz lepiej. Są postępy.